To jest mój trading plan, który otrzymałem od buddyjskiego mnicha zwanego Shoko Bones, zakręcony wciąż. Zapisałem w nim swój cały trading plan, razem z systemem realizacji zysków, którą stosuję od momentu, gdy Mojżesz rozstąpił wody. Ten niepozorny plan, który jest wart ponad kilo gruszek, pięć kus, zawiera system, którego dziewięćdziesiąt dziewięć procent traderów nigdy nie pozna. Bo kur... żaden magiczny trading plan nie istnieje. Słuchaj, prawda jest taka, że większość początkujących traderów ciągle traci kasę, bo wciąż wierzą w te same mity o analizie technicznej, dźwigni, świeczkach i innych duperelach. Dlatego w tym wideo nie znajdziesz zbędnego pierdolenia. W tym nagraniu pokażę Ci konkretnie, jak w dziewięćdziesiąt dni możesz zacząć zarabiać na rynku i zdobyć konto fundowane o wielkości dwustu tysięcy dolarów, nawet jeśli teraz tylko tracisz kasę, którą wpłacasz na giełdę oraz przepalasz kolejne fundowane konta, a twój stop loss wybija Ci częściej niż twoi koledzy zęby. Gwarantuję Ci, że to coś, czego jeszcze żadna społeczność tradingowa w Polsce nie pokazała. Zobaczysz, jak dzięki sprawdzonej metodzie generuję od pięciu do piętnastu tysięcy dolarów miesięcznie i więcej na kontach fundowanych, pracując mniej niż cztery godziny dziennie. Ta metoda działa, niezależnie od tego, co dzieje się na rynku. Nieważne, czy mamy trend spadkowy, czy mamy trend wzrostowy, system działa. Jeżeli zrozumiesz metodę oraz myślenie na podstawie prawdopodobieństwa, gwarantuję Ci, że będziesz zarabiać w długim terminie. A jeśli nie, to otrzymasz ode mnie zwrot pieniędzy. Brzmi to jak coś, czego szukasz? Jeśli tak, to pod tym materiałem znajdziesz kalendarz i możliwość umówienia się na bezpłatną rozmowę, podczas której sprawdzimy, czy jestem w stanie Ci pomóc zacząć w końcu wyciągać kasę z rynku. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, to słuchaj uważnie, bo zaraz pokażę Ci wyniki swoje i naszych uczniów. Żeby nie rzucać słów na wiatr, oto moje wypłaty z kont fundowanych plus trady z ostatnich miesięcy. Ale co ważniejsze, na naszym Discordzie i Instagramie w zakładce wyniki znajdziesz ponad sto potwierdzonych przypadków zdanych kont przez osoby, które przeszły przez ten system. Michał, jeden z pierwszych, zdał konto po ośmiu miesiącach. Dziś mamy najwięcej potwierdzonych kont fundowanych w Polsce i kompletny system, dzięki któremu Ty możesz je zdać w zaledwie dziewięćdziesiąt dni. Zyskowny trading to nie tylko strategia wejść i wyjść. To cały ekosystem. Takie rzeczy jak zarządzanie kapitałem, mindset, zdrowie, rutyna, dane, rozwój. To wszystko razem daje nam przewagę. Jeśli chcesz wiedzieć, jak to wdrożyć, to słuchaj uważnie. Stworzyłem plan działania, dzięki któremu traderzy stają się zyskowni w dziewięćdziesiąt dni, nawet jeśli wcześniej tylko dostawali stop lossy. Krok pierwszy. Dziennik tradera i zbieranie danych. Większość traderów działa na ślepo. Intuicja, emocje, brak analizy. Dlatego zaczynamy od dziennika. Zbierasz dane z każdej transakcji. Czas, setup, ryzyko, warunki, stan mentalny. Po co? Bo to twój tradingowy fundament. Nie osiągniesz sukcesu bez tego, o czym w tym momencie mówię. Zaufaj mi. Dowiesz się, co działa, a co nie. Na przykład, że w poniedziałki najwięcej tracisz, albo że konkretny setup działa tylko na sesji nowojorskiej. Będziesz to wiedział na podstawie tego, że prowadzisz dziennik tradera i zbierasz na ten temat dane. Krok drugi. Zarządzanie kapitałem bez emocji. Najlepsza strategia nie pomoże, jeśli źle zarządzasz kapitałem. Większość ryzykuje za dużo albo za mało. My używamy konkretnej formuły. Skuteczność, R R, R O R, Dzięki temu wiesz, ile ryzykować w każdej transakcji, uczysz się myślenia w kategorii wartości oczekiwanej, a nie pojedynczych wyników. To kończy błędne koło zmieniania strategii co tydzień. Krok trzeci, niesamowicie ważny, co poruszam w reszcie materiałów, do których zachęcam Cię, żebyś je obejrzał. Higiena życia i system wsparcia. Wiem, że to może brzmieć niezachęcająco, ale posłuchaj tego. Jestem w tej branży tak długo, ze względu na to, że to, co mówię, działa. Jeśli wdrażasz rzeczy, które mówię, one dają Ci rezultaty i zmieniają Twoje życie i Twój trading na lepsze. Twoje ciało i głowa to system naczyń połączonych, które są wprost proporcjonalne do Twoich wyników. Dobra kondycja psychiczna to dobre decyzje. Jeśli nie dbasz o sen, jesteś zmęczony, masz zmęczony umysł, podejmujesz chujowe decyzje. To serio takie proste. Dlatego uczymy, jak zadbać o sen, odżywianie, ruch, jak zwiększyć tolerancję na stres. Dzięki temu twój mózg pracuje na pełnych obrotach, gdy siadasz do rynku, a ty czujesz się pełen energii i chęci do życia, jakbyś znów miał osiemnaście lat. Te trzy kroki tworzą kompletny ekosystem, który pozwala ci przejść od chaotycznego, emocjonalnego tradingu do systemu podejmowania decyzji opartych na danych, a to właśnie one prowadzą do realnych zysków. A wiesz, co w tym jest najlepsze? Ten system możesz wdrożyć w dziewięćdziesiąt dni, nawet jeśli nie możesz być full-time traderem. Dlaczego? Bo nie musisz siedzieć godzinami wgapiony w wykres jak sroka. Wystarczą dwie, trzy, cztery godziny dziennie, bo masz dane, system, nie zgadujesz, działasz. I potwierdzi to każdy zyskowny trader z naszej społeczności. Po latach własnych błędów i prób stworzyłem plan działania, który skraca drogę do początkującego, do zyskownego tradera z kilku lat do dziewięćdziesięciu dni. Wiesz już, na czym polega nasz system i jak osiągamy regularne zyski na kontach fundowanych. Poznałeś kluczowe filary: dziennik tradera i analiza danych, zarządzanie kapitałem, mindset oparty na faktach, higiena życia i wsparcie społeczności. I teraz zapewne zadajesz sobie pytanie, jak zacząć to wszystko wdrażać? Jak uniknąć pułapek, w które wpada dziewięćdziesiąt pięć procent traderów? Jak stworzyć system, który działa niezawodnie w każdych warunkach rynkowych? I co najważniejsze, jak zrobić to szybko, bez lat spędzonych na błędach. I uwaga, właśnie dlatego powstała Akademia Shokobons Zakręcony Wciąż. Kompletny program, który przeprowadzi Cię krok po kroku od chaosu do zyskownego, przewidywalnego tradingu. Dlaczego nazwaliśmy tak ten program? Dlatego, że bawią nas te wszystkie powstałe akademie. Akademia I C T, Akademia I-, S M C, Akademia Boty Turbo zdające konta, Akademia Fale Eliota i inne tego typu gówna. Nazwa, która kryje się za tymi strategiami, nic nie znaczy. Mógłbym Ci opisać cały system tu i teraz, ale wiem jedno. Samodzielne wdrożenie zajmie Ci znacznie więcej czasu. Sam szukałem przez sześć lat. Ta akademia powstała po to, żebyś ty nie musiał, ale muszę być szczery. Ta akademia nie jest dla każdego. Znacie moje podejście. Nie jest dla tych, którzy szukają magicznej strategii, posiadającej sto procent skuteczności. Takie coś nie istnieje. Nie szukamy pelikanów, które łykają takie bajeczki. Nie jest dla leniwych, którzy nie chcą analizować danych i pracować nad sobą. Nie jest dla hazardzistów, którzy liczą na szybki strzał. Ten program jest dla traderów, którzy już handlują, ale tracą i wiedzą, że potrzebują zmiany, aby zacząć wreszcie odnosić sukces na rynku. Dla tych, którzy chcą zacząć od właściwego podejścia i unikać kosztownych błędów bez inwestowania kilku lat w naukę. Dla osób, które chcą wykorzystać konta fundowane jako dźwignię do budowy kapitału, tak jak robiłem to ja. Szukamy ludzi zdeterminowanych, gotowych do pracy i świadomych, że sukces wymaga pierdolonej konsekwencji. Jeśli to brzmi jak historia o tobie, To umów się na bezpłatną trzydziestominutową rozmowę w kalendarzu, który jest pod tym wideo, gdzie mój zespół, który odniósł ten sam sukces, który Ty chcesz osiągnąć, pomoże stać się rentownym, fundowanym traderem. Sprawdzimy, czy nasza Akademia Shokobons jest dla Ciebie. Rozmowa jest darmowa i nieobowiązująca. W najgorszym wypadku po prostu pogadamy, otrzymasz od nas cenne wskazówki, które pozwolą Ci lepiej poruszać się na rynku. A w najlepszym za dziewięćdziesiąt dni zdasz konto fundowane, zaczniesz zarabiać prawdziwą kasę z rynku, a jeśli nie dowieziemy rezultatu, otrzymasz od nas stuprocentowy zwrot pieniędzy. Tak, otrzymasz stuprocentowy zwrot pieniędzy, jeśli nie osiągniemy celu, który wyznaczyłeś. Pamiętaj, liczba miejsc jest ograniczona. Nie pracujemy z każdym, bo najważniejsze jest dla nas to, aby ludzie zarabiali kasę. Dlatego ten program nie jest tani, ale szybko się zwraca, bo poświęcamy Ci swoją uwagę. Umów się na konsultację poniżej i zrób pierwszy krok w stronę zyskownego tradingu. Dołącz do Akademii Shokobons.